Piątek, piąteczek, piątunio. Witajcie na WSA, WroSoftware Academy. Z interfejsami jest związany jeszcze jeden temat, mianowicie klasy wewnętrzne. Jest ich kilka konfiguracji, omówimy sobie, czym one się różnią, z których najczęściej korzystamy, w jakich przypadkach i dlaczego. Tym samym bez zbędnego przedłużania przechodzimy do naszego IDE. Mamy klasę app razem z metodą main. Wewnątrz mamy stworzenie obiektu FigureService i wywołanie metody run. Załóżmy, że mamy taki problem, że chcemy policzyć średnią. Ale jeżeli ta średnia będzie mniejsza niż jakaś wartość, na przykład 5, wówczas będę chciał również wydrukować sumę. Zapiszmy to. Mamy jakąś kolekcję liczb. Liczba mnoga oczywiście. Teraz stworzymy taką metodę, która zwróci nam średnią. Ale jeżeli ta średnia, jest to big decimal, więc muszę posługiwać się metodą compareTo, jest mniejsza od 5, wówczas chcę wydrukować również sumę. Efekt jest taki, że sumę będziemy potrzebowali policzyć w dwóch miejscach. Najpierw w ramach liczenia średniej, a następnie jeżeli będziemy mieli wynik mniejszy niż 5, chcę mieć sumę jeszcze raz i ją wydrukować. Zróbmy od razu, jak policzyć średnią za pomocą strumieni. Na kolekcji liczb przejdziemy na strumienie, od razu wykonujemy reduce i w związku z tym, że mamy big decimale, to użyjemy metody add jako reduktor. W przeciwnym wypadku możemy zwrócić wartość domyślną lub rzucić wyjątkiem. Załóżmy, że to będzie 0. Mam sumę, a później nie pozostaje nam nic innego, jak tylko podzielić sumę przez liczbę liczb. A więc problem, który mamy do rozwiązania w tym momencie, to jest konieczność zwrócenia nie tylko wyniku całego procesu, ale również wyniki cząstkowe. I z tym czasami w naszej pracy się zderzymy, że potrzebujemy zwrócić wyniki cząstkowe jakiegoś większego procesu razem z wynikiem ostatecznym. Pierwsze, co nam przychodzi do głowy, jeżeli nie będziemy mogli zwrócić liczby pojedynczej, stworzenie klasy, która obsłuży nam większy agregat danych. I to jest słuszne rozwiązanie. Jednakże, jeżeli będziemy mieli w pakiecie naszym dużo klas i chcielibyśmy uniknąć dodawania kolejnych, a obiekt nasz będzie wykorzystywany tymczasowo wewnątrz metod prywatnych, wówczas możemy rozważyć koncepcję stworzenia klasy wewnętrznej. W jaki sposób ją tworzymy? Tworzymy ją najczęściej na końcu klasy.
Czyli jeżeli kończy się klamerką w tym miejscu, to na końcu tej klasy stworzymy sobie nową klasę. Czyli słówko class, nazwa klasy, temp result i tu możemy stworzyć pola, które będą nas interesować. Co ciekawe, dodawanie modyfikatora private w tym miejscu nie będzie miało za dużego sensu, dlatego że mamy dostęp do wszystkiego, co znajduje się wewnątrz naszej klasy. Jednak modyfikator final tu jak najbardziej zastosowanie może mieć. Wówczas musimy stworzyć sobie konstruktor, za pomocą którego będziemy ustawiać nasze pola. W tym momencie mamy zabezpieczone pola przed ewentualnymi modyfikacjami, jednakże dostęp do nich mamy zapewniony bezpośrednio przez odwołanie się do pól. Nie potrzebujemy getterów, setterów. Teraz możemy to zastąpić. To możemy przypisać do zmiennej średnia, a następnie zwrócić temp result i przekazać tu sumę i średnią. W ten sposób zwróciliśmy agregat danych, jednocześnie nie zwiększyliśmy liczby plików w naszym pakiecie. Oczywiście tutaj należy to zmodyfikować. Result average. Jak widzimy, możemy odwołać się bezpośrednio do pól, ale tych pól modyfikować nie możemy, dlatego że są finalne. I teraz pierwsze zastosowanie klas wewnętrznych już poznaliśmy. Czyli to będzie sytuacja, kiedy będziemy potrzebować zwracać z jakiegoś procesu nie tylko wynik końcowy, ale również wyniki cząstkowe. Albo jakieś większe agregaty danych, które będziemy potrzebować w miejscach, w którym zostało to wywołane. Drugą sytuacją, kiedy będziemy wykorzystywać tego typu klasy wewnętrzne, będą konfiguracje. I trzecia rzecz to są implementacje interfejsów. Jeżeli mamy interfejs, na przykład figurę, to już wiemy, że jeżeli nie chcemy tworzyć klasy rozszerzającej ten interfejs, a potrzebujemy obiektu tej instancji tylko na chwilę w jakichś specyficznych przypadkach, to również jest często w konfiguracjach wykorzystywane, możemy stworzyć klasę anonimową. I w sytuacjach, kiedy mamy jedną bądź dwie metody w takim interfejsie, to jak najbardziej to się fajnie sprawdza. O tyle, jeżeli w interfejsie będziemy mieli wiele metod, wówczas tworzenie klasy anonimowej może nie być już dobrym pomysłem, ponieważ stracimy na czytelności kodu. Jeżeli tutaj sobie dodamy figurę, to widzimy, że implementacja naszej klasy anonimowej na podstawie figury zaczyna mieszać nam się z kodem i przestaje to być czytelne. I tu, jeżeli byśmy chcieli stworzyć klasę anonimową, ale tych metod jest za dużo albo będą zajmować zbyt dużo miejsca, możemy to również wydzielić jako klasę wewnętrzną.
Taka klasa leży sobie grzecznie na końcu naszej klasy zewnętrznej, nikomu nie przeszkadza, a jednocześnie możemy w miejscu docelowym skorzystać z dobrodziejstw pełnoprawnej implementacji klasy. To teraz słów kilka na temat rodzajów klas. Możemy tu dodawać modyfikatory private, public, protected i package, czyli dokładnie tak samo jak w przypadku klasy normalnej. Przy czym package i protected mają raczej średnie zastosowanie. Najczęściej będziemy korzystać tutaj z modyfikatorów private i public. Private będziemy wykorzystywać do potrzeb wewnętrznych, na przykład wyniki tymczasowe. Tym samym nie ma potrzeby chwalenia się tą klasą na zewnątrz, ona jest potrzebna tylko i wyłącznie do obsługi naszego wewnętrznego procesu wewnątrz klasy. Drugim typem są klasy publiczne i to będziemy najczęściej wykorzystywać w kontekście konfiguracji. Czasem może się zdarzyć w obrębie modelu, gdzie mamy na przykład klasę car i dla tego samochodu mamy specyficzne statusy. Więc stworzymy sobie klasę wewnętrzną status dla klasy car. Wówczas wszędzie tam, gdzie będziemy posługiwać się samochodem, będziemy mieli od razu pod ręką również zestaw statusów, jakie może ten samochód przyjąć. Oprócz modyfikatorów private, public, możemy tu jeszcze stosować modyfikator static. Wówczas klasa staje się statyczna. Czyli mamy to samo co w przypadkach pól, klasy statyczne i klasy niestatyczne. Czym to się różni? Wewnątrz naszej klasy różnic nie będziemy dostrzegać, jeśli chodzi o sposób, w jaki będziemy z tej klasy korzystać. Będzie to widać dopiero na zewnątrz i tam dopiero będzie miało to znaczenie. Tym samym stwórzmy sobie jakąś klasę inną, na przykład OtherService. I teraz będziemy chcieli stworzyć klasę wewnętrzną TempResult. TempResult jest klasą publiczną, ale niestatyczną. I żeby stworzyć obiekt tej klasy, musimy mieć instancję klasy, aby na niej stworzyć obiekt. Potrzebujemy figure service, aby na nim wywołać new TempResult. Czyli klasy niestatyczne potrzebują mieć instancji, żeby w obrębie tego obiektu stworzyć obiekt klasy wewnętrznej. I to jest ten mały problem dla tych klas niestatycznych. Alternatywą będą klasy statyczne. Klasy statyczne, analogicznie jak pola statyczne, nie są powiązane z instancją, a więc z obiektem danej klasy, ale bezpośrednio z klasą. Czyli ja mogę bezpośrednio na klasie stworzyć square. I w tym momencie, jak widzimy, odwołuje się poprzez nazwę klasy zewnętrznej, czyli poprzez nasz serwis, do klasy wewnętrznej, czytaj square. I w ten sposób tworzymy klasy wewnętrzne statyczne.
To teraz z jakich klas najczęściej powinniśmy korzystać? Czy statycznych, czy niestatycznych? Różnice, jeśli chodzi o kwestię wydajności optymalizacji między klasami statycznymi i niestatycznymi, są naprawdę znikome, jednak z przewagą dla klas statycznych, ponieważ klasy niestatyczne potrzebują przechowywać referencje do obiektu klasy zewnętrznej. Reasumując, klasy wewnętrzne będą to najczęściej klasy prywatne lub publiczne, najczęściej statyczne. Tworzymy je najczęściej na końcu klasy zewnętrznej poprzez wstawienie słówka public lub private, static class. Następnie konstrukcja klasy wygląda dokładnie tak samo jak w przypadku każdej innej klasy. A więc możemy rozszerzać tą klasę o inne klasy, możemy dodawać metody, pola i tak dalej, konstruktory. Pamiętamy tylko o tym, że dostęp do pól, jak i metod prywatnych jest taki sam z klasy wewnętrznej, jak i z klasy zewnętrznej, ponieważ wszystko, co znajduje się w klasie zewnętrznej, jest dostępne. Natomiast modyfikator final jak najbardziej ma zastosowanie. Jeżeli podobał się Tobie ten materiał, możesz dać łapkę w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Do zobaczenia.